Co tam, paczko kojota? Aktualnie jesteśmy w Cleveland w Teksasie, w Chain O'Lakes Resort. Pomyśleliśmy, że fajnie byłoby wyjść i pozwiedzać okolice nocą, żeby zobaczyć, ile stworzeń uda nam się znaleźć. Mamy Mario za światłami.
Cześć, Mario. Hej!
I jak zwykle za kamerą stoi Mark.
Cześć, kochani.
A jeśli wy, którzy to oglądacie, jesteście gotowi, wyruszymy i zobaczymy, co uda nam się znaleźć. Mam sieć, mam hak na węże i wszystko jest możliwe. Jesteście gotowi?
Zróbmy to!
Okej, lecimy! Wąż, wąż, wąż!
Wow!
Mam go! Mam go!
Wow! O mój Boże!
Tak! O matko! W terenie Teksas. O, spójrzcie na to! Jest tu gekon, wspina się po boku. Tam jest gekon.
Idziemy tam.
Delikatnie przewrócę go w dół za pomocą mojego kija, patrzcie. Ło, nie mogę utrzymać. Schodzi w dół.
Doskonale.
Mam go!
O, świetnie.
Tak! Doskonale! Patrzcie na to! Huh! Patrzcie, kto chce mnie ugryźć. Kto chce mnie ugryźć? Ten mały, złośliwy gekon. To jest półpalczyk turecki. U, ugryzł mnie, patrzcie! Tymi malutkimi ząbkami. Nie chcesz mnie, chcesz jeść ćmy inne robactwo, które lata dookoła. Au, au. Właściwie to gatunek inwazyjny tutaj w Teksasie, ale tak czy inaczej wygląda całkiem fajnie, prawda?
Pokażmy go bliżej.
Wow, nasz pierwszy łup tego wieczoru, a przecież dopiero kilka minut minęło od wprowadzenia. Uwielbiam gekony, są takie fajne. Ich oczy wyglądają jak oczy dinozaura. Wszystkie gekony mają na palcach małe, lepkie przylepce. O tutaj. Chyba za małe, aby aparat mógł to uchwycić, Mark.
Nie, widzę je.
Te gekony potrafią nawet wspinać się po szybie. Puszczę go i położę go na szkle, żebyście mogli to zobaczyć.
No i proszę.
Tak, przykleja się do szkła. No dobrze, kontynuujmy. O, to kolejny mały gekon. Maluszek.
Tam jest.
Gdzie?
O, tam, tam.
O, masz rację. Spójrzcie na to. Świetna obserwacja, Mark.
Dzięki.
To coś wielkiego. Prawdopodobnie śpi, więc trzeba być w miarę cicho. Mam go! Tak!
Świetnie.
O, nie spadnij, kojocie. Wow, patrzcie na to. Ten mógłby was nieźle ugryźć. O, jest całkiem spory. Dobra, wracam. Tak! A, super fajny! Patrzcie na niego!
W jednym z odcinków mówiliśmy już o anolisach brązowych, ale anolis zielony nie jest gatunkiem inwazyjnym tutaj w Teksasie. To gatunek występujący naturalnie. Spójrz, zmienia kolor w moich palcach. Au! Uuu! Patrzcie na to!
Oj.
Zgiął się w bok i złapał mnie za palec. Gekon mnie ugryzł, a jego zęby były za małe, żeby przebić skórę. Nie sądzę, żeby mu się to udało, ale to trochę boli. Czekajcie. O tak, ten jest piękny. Spójrzcie na to podgardle. O, czekajcie. O, ale przystojny, co? Ale to fajne. Nie wiem, czy to widać w aparacie, Mark, ale spójrz na niebieskie zabarwienie wokół oczu. To jest moja ulubiona cecha anolisa zielonego.
Okej, wypuśćmy go.
Okej, wejdę tam z powrotem.
Dobra.
No i poszedł.
Czmychnął.
Dobra.
Okej.
Ach. Wiecie co? Myślę, że w tym momencie powinniśmy odejść od domku i ruszyć w ciemność. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Gotowi, chłopaki?
Zróbmy to.
Okej.
Kojocie, dlaczego nazywają to miejsce Chain o' Lakes, czyli łańcuchowymi jeziorami?
To świetne pytanie. Więc dosłownie zatrzymaliśmy się na obszarze, który jest zbiorem jezior połączonych ze sobą małymi kawałkami lądu. To jest idealne, ponieważ można tu znaleźć zarówno gatunki wodne, jak i lądowe, żyjące w tych samych miejscach. Teraz chcę po prostu opuścić ośrodek i ruszyć w ciemność, żeby zobaczyć, co możemy znaleźć.
Dobra, zróbmy to.
Latarka włączona! O, tam jest żółw!
Chyba jest tu dość głęboko. Dostaniesz się tam? Ho, ho, ho! Masz go?
Mam go!
Wow! Wszedłeś aż do pasa.
Jestem mokry.
To jest dopiero dążenie do celu.
Wow! Patrzcie na to! Czekajcie, mam pełno wody na twarzy. To jest piżmik brzytwogrzbiety!
U, ma piżmowy zapach.
O, ale śmierdzi. Pff, jestem przemoczony. Spójrz na jego małą buźkę. Wygląda jak mały żółw jaszczurowaty.
Czy są z nimi spokrewnione?
Eee, nie są, chociaż bardzo łatwo byłoby pomylić je z żółwiami jaszczurowatymi. Widzicie? Ma bardzo ostry, zakrzywiony dziób. Przyjrzyjmy się jego spodniej stronie. Plastron jest w rzeczywistości bardzo mały. Widać, że żółw nie może całkowicie schować się w skorupie. Jest dużo odsłoniętego mięsa, podobnie jak u żółwia jaszczurowatego, ale tak naprawdę piżmiki nie są w ogóle spokrewnione z tymi żółwiami.
Spójrzmy na jego ogon, jest dość krótki, nie tak jak u żółwia jaszczurowatego.
To prawda, żółwie jaszczurowate mają bardzo długie ogony. Spójrzcie, na ogonie ma pełno małych kolców. I śmierdzi. Te piżmiki zawdzięczają swoją nazwę temu, że jedną z ich obronnych reakcji na schwytanie jest wydzielanie piżmowego zapachu. Widzicie tę linię grzbietu biegnącą przez środek karapaksu? Wygląda prawie jak zęby piły. Wow! Ależ to niesamowite, co?
Świetna zdobycz, nie sądziłem, że tam wejdziesz, nie spodziewałem się.
Nie? Usta pełne wody, ale zdecydowanie warto było złapać tego żółwia. Dobra, wypuśćmy go i zobaczymy, co jeszcze znajdziemy wzdłuż brzegu stawu.
Wąż, wąż, wąż!
Co tam masz?
To pończosznik! Nie, nie, nie! O mój Boże, to wąż wstęgowy! Wow, spójrzcie na to! Ten wąż jest niebieski, o mój Boże! Istnieją odmiany kolorystyczne pończoszników, które mogą być niebieskie, ale sądząc po tym, jak smukły jest ten wąż, jestem prawie na sto procent pewien, że jest to Thamnophis proximus. Spójrzcie na brzuch. Jest taki piękny, błękitny jak niebo. To musi być najfajniej wyglądający wąż, jakiego kiedykolwiek złapałem. Mark, widziałeś kiedyś niebieskiego węża?
Nie, i na pewno nie w tej części świata.
To szaleństwo. Zobaczę, czy uda mi się go jakoś umieścić na dłoni. Jest bardzo spokojny. Wow. Więc ten wąż polował wzdłuż brzegu stawu, ale to gatunek lądowy. Nieczęsto można zobaczyć tego węża w wodzie, ale on potrafi pływać. Chcecie zobaczyć, jak to wygląda?
Pewnie.
O, teraz widać ten błękit naprawdę dobrze. Spójrzcie na niego, jest piękny.
Jak wstążka.
Faktycznie wygląda jak wstążka z tym niebieskim zabarwieniem i paskami. Zbliża się do ciebie, Mark. Nie martw się, nie jest jadowity. Zabiorę go. Biorąc pod uwagę miejsce, w którym się obecnie znajdujemy, blisko Zatoki Meksykańskiej, zgaduję, że to Thamnophis proximus orarius. Piękny.
Super fajny.
Tak, absolutnie. Okej, odłożę go z powrotem na nasyp, pozwolę mu dalej polować, a my pójdziemy w tamtym kierunku. No i proszę. Spójrzcie, jak czysta jest ta woda.
Więc, Kojocie, czego tu szukamy?
Tak naprawdę chodzi o wszystko, co porusza się pod powierzchnią wody. Mamy tu rybę, która wygląda jak niszczuka. Poczekaj chwilę, trzymaj światło tam, gdzie jest. Widzisz, jak pływa?
Tak.
Spróbuję ją złapać, oświetlaj ją.
Pięknie! Wow!
Woo! Patrzcie na to! To niszczuka!
Niemożliwe! Jak ją zauważyłeś?
Odrobina cierpliwości popłaca. Poczekajcie, jest bardzo śliska. No i proszę.
Wow, patrzcie na te zęby!
Tak, to mogłoby rozerwać ci rękę. Wow, okej, no cóż, wszyscy ciągle prosicie o więcej ryb. A te są bardzo trudne do złowienia. Ja po prostu powoli wśliznąłem się do wody. Myślę, że spała, co jak sądzę pomogło w tej sytuacji. I spójrzcie na te zęby, wow, są ostre jak igły. Więc to nie jest niszczuka krokodyla, sądzę, że to niszczuka plamista. Mogę to stwierdzić, patrząc na plamy na czubku głowy. Wow, ta ryba jest silna! Uff, mogę trzymać ją z dala od wody tylko przez kilka minut. I sprawia wrażenie, jakby była opancerzona.
Nie mogę w to uwierzyć. Jest niesamowicie śliska. Spójrzcie.
Wygląda jak dinozaur.
Faktycznie wygląda jak dinozaur. Te ryby wyglądają prehistorycznie. Zdarzają się większe okazy, ale kurczę, kurczę. A, serce zaczyna mi walić. To jest takie fajne.
Nigdy wcześniej takiej nie widziałem.
Chcesz jej dotknąć?
Tak.
Dotknij, jak pancerz.
Serio?
Tak.
O wow, jakby była super koścista.
Tak.
W ogóle nie jest miękka. Nie.
Zdecydowanie nie jest to ryba, którą chciałbyś spróbować zjeść. Są drapieżnikami, można to poznać po ich pyskach. Wow, ta ryba naprawdę wygląda prehistorycznie. Świetnie jest zobaczyć ją z bliska, nie mogę uwierzyć, że złapałem ją w tę sieć. To niesamowite. Okej, wrzucimy ją z powrotem do wody. Zrobię to bardzo powoli i zobaczymy, jak szybko to zwierzę ucieknie. Mario, podświetl ją stamtąd. Bardzo potrzebowała wody. No i proszę.
Spójrz na to.
Wow.
Jak nowa.
Woo! Ha!
To było naprawdę niesamowite, stary.
Śliska piątka. Mario?
Świetnie.
Świetna robota. Okej, więc myślę, że znaleźliśmy prawie wszystko, co można znaleźć wokół tego jeziora.
Wspaniale. Minęło dopiero trzydzieści pięć minut.
Tak, chodźmy głębiej, na sam kraniec posiadłości. Wejdźmy na bagna i zobaczymy, co tam znajdziemy. Wow, w tym bagnie jest tak wiele stworzeń. Widzicie to? Rozejrzyjmy się dokoła. Wygląda pradawnie.
Dość niesamowite.
To jest dość niesamowite. Myślę, że gdybym nie był tak zajęty szukaniem zwierząt, będąc tu sam, byłbym naprawdę przerażony.
Wow.
Nie możemy się zbliżyć bardziej niż teraz.
To bardzo niebezpieczne, prawda?
Cóż, jeśli to naruszymy, zostaniemy otoczeni przez prawie czterocentymetrowe osy, których użądlenia są niezwykle bolesne. Spójrz na ich rozmiar. To jedna z wielu biologicznych min lądowych w tym miejscu. Dlatego trzeba poruszać się powoli i nie przeszukiwać bezmyślnie zarośli. Mam na myśli, że możesz tu sobie eksplorować, przejść przez to, naruszyć te osy i dosłownie w kilka sekund zostać otoczonym przez rój. Nawet nie wiem, jak miałbyś się z tego odgonić, bo to nie pszczoła. To nie tak, że raz użądli, a żądło od razu odpada. Mogą żądlić raz po raz. Po bokach odnóży mają małe haczyki i po prostu przyczepiają się do ciała ofiary i żądlą raz po raz. Okej, to jest koszmar na jawie. Kontynuujmy drogę.
Ej, chłopaki, tutaj! Kojocie, kojocie, spójrz tutaj, serio!
Gdzie?
Tutaj! To potwór.
Gdzie? O kurcze!
Tam jest. Widzę go.
Rzucę się przed niego i spróbuję umieścić go w siatce. To ogromna żaba. Gotowi? Jeden, dwa.
Trzy. Mam go! Wow! Tak!
O Boże!
O rany! Spójrzcie, jaka wielka jest ta żaba! Okej. Okay. To musi być największa żaba byk, jaką kiedykolwiek złapałem. Czekajcie, chwycę ją. Wow! Wow! Możecie w to uwierzyć? Spójrzcie na rozmiar tych nóg! O mój Boże, widzieliście kiedyś tak wielką żabę byka?
Nie.
O!
To jak mały kot.
O mój Boże, nie sądzę, żebym w ogóle mógł złapać tę żabę gołymi rękami. Spójrzcie, jak długie są jej tylne nogi. Jest ogromna. Przyćmiewa żaby byki, które łapie w Ohio. Wow, spójrzcie na nią. Tak, to jest żaba, którą uznałbym za drapieżnika, a nie za ofiarę. Oczywiście aligator by ją zjadł, ale żaba tych rozmiarów jest na tyle duża, że może zjeść inne żaby, a nawet małe węże. Ale piękność! Wow! Przyjrzyjmy się brzuchowi, spójrzmy na te plamki na brzuchu. Widzicie to?
Wow, jak lampart.
Absolutnie cudowne.
Czy to jest żaba byk? Wygląda zupełnie inaczej.
To jest żaba byk. Podejrzewam, że ubarwienie to zależy od środowiska, w którym żyje. Najprawdopodobniej rzęsa wodna i błoto zmusiły ją do stworzenia kamuflażu, który idealnie wtapia ją w środowisko bagien. Jestem teraz tak podekscytowany, powiem wam coś. Gdybym był dzieckiem i złapałbym tę żabę, gwarantuję, że wygrałbym lokalny konkurs skoków żab. Czy to nie fajne? Spędziliśmy tu noc, zaledwie godzinę, eksplorując dzikie tereny Teksasu i natknęliśmy się na wiele niesamowitych zwierząt, w tym na największą żabę byka, jaką kiedykolwiek widziałem. Jestem Coyote Peterson, bądź odważny, pozostań dziki, no i do zobaczenia w terenie. Okej, położę żabę na ziemi i zobaczę, jak daleko zdoła skoczyć. Gotowi?
Wow!
<laughs>
Uderzyła mnie. <laughs>
Kurczę, wskoczyła prosto w kamerę.
Tak.
<laughs> Tak, i to było błyskawiczne. Wow, to było niesamowite. Za falą. W Oceanie Spokojnym żyją tysiące zwierząt. Wiele z nich nigdy nie spotkamy na wolności. Aby zobaczyć wspaniały świat morskich stworzeń, który tam jest, my ludzie musimy wyjść poza pływy i zajrzeć pod powierzchnię, aby poznać prawdę osobiście.
Dzisiaj będziemy nurkować u wybrzeży wyspy Kauai, jednego z najbardziej charakterystycznych lądów archipelagu Hawajów. Chcę ci coś powiedzieć, Mark.
Co takiego?
Wczoraj widziałem żabnicę. Co? I nie powiedziałeś mi? Mieliśmy już koronę cierniową i nie chciałem przerywać tego, co robiliśmy, ale myślę, że możemy ją złapać.
Jak złapać tę rybę?
Są bardzo ociężałe. Uważam je za gatunek ryb ociężałych. Myślę, że jeśli użyjemy tego samego wiadra, które mieliśmy w odcinku o koronie cierniowej, ustawimy je przed nią i delikatnie wciągniemy do wiadra, możemy wyciągnąć ją na brzeg, a następnie pokazać przed kamerami. Co myślisz?
Hej, jeśli chodzi o żabnicę, wchodzę w to, zróbmy to.
No dobra, no to do dzieła!
Okej.
Dobra, ruszamy! Podczas naszych poprzednich nurkowań w tym miejscu byliśmy świadkami niezwykle różnorodnego ekosystemu biologicznego, w którym spotkaliśmy wszystko, od strzykw po żółwie morskie. Olbrzymi samiec zobaczył samca i samicę tuż obok siebie. Samce są teraz na skałach, właśnie żerują. Widzisz go?
Tak.
Naszym dzisiejszym gatunkiem docelowym będzie żabnica. Dziwacznie wyglądające, przypominające kosmitę stworzenie, znane ze swojego mistrzostwa w kamuflażu. Znalezienie więc jednej, nie mówiąc już o bezpiecznym złapaniu jej do wiadra, będzie stanowić poważne wyzwanie. Bezpieczeństwo podczas nurkowania jest najważniejsze. Ponownie więc będziemy współpracować z ekspertami Mike'em Hanna i Brianem O'Harą. Mając już założone regulatory, spuściliśmy powietrze z kamizelek B C D i rozpoczęliśmy zanurzanie się w kierunku dna oceanu. Kiedy zanurzasz się, woda obejmuje twoje ciało. Gdy spojrzysz przez maskę do nurkowania, wielki, błękitny świat wokół ciebie nabierze ostrości. Ławice ryb liczące tysiące sztuk o różnorodnych kolorach i rozmiarach. Kolczaste jeżowce pokrywają skały niczym podwodne miny lądowe. Jeśli będziesz miał szczęście, może nawet podpłynąć do ciebie wielki, zielony żółw morski, żeby się przywitać. Poszukiwanie naszej ryby to jednak zupełnie inne wyzwanie. Ponieważ ich niejasne kształty bezpośrednio odzwierciedlają otaczające skały i struktury koralowe, są one prawie niewidoczne dla oczu jakiegokolwiek przeciętnego drapieżcy lub zwykłego wielbiciela. Mike i Brian zaprowadzili nas głębiej w nieznane, gdzie kontynuowaliśmy nasze poszukiwania. Moje płetwy płynnie popychały mnie do przodu, podczas gdy ja ostrożnie przyglądałem się otoczeniu. Choć podwodny świat Oceanu Spokojnego jest piękny, jednocześnie może dezorientować. Można odnieść wrażenie, że znajdujesz się na zupełnie innej planecie, z jej dziwacznie wyglądającymi roślinami i skałami. Nawet koralowiec, który tak naprawdę jest zwierzęciem, wygląda jak postać z powieści science fiction. Dzięki niesamowitym widokom i bogactwu otaczającego mnie świata zwierząt, nie było trudno zatracić się w onirycznym transie, w jaki wprowadza nas ocean.
Potem nagle zostałem przywrócony do rzeczywistości. Mike dał znać, że dostrzegł nasz cel, jedyną i niepowtarzalną żabnicę. Ostrożnie przyjąłem pozycję, podczas gdy Mark przygotowywał kamerę. Mieliśmy tylko jedną szansę na złowienie tej ryby, bo chociaż wydaje się ona powolna i ociężała, jest w stanie osiągnąć niesamowitą prędkość i zniknąć w mgnieniu oka. Przygotowałem wiadro i lekko połaskotałem rybę w płetwę ogonową, zachęcając ją do wpłynięcia do środka. No dalej! Jest już tak blisko! A potem na naszych oczach! Szu! Dziwacznie wyglądające stworzenie wpłynęło do środka, więc zamknąłem pokrywę. O tak! Mamy ją! To było absolutnie niesamowite i kiedy myśleliśmy, że lepiej już być nie może, Brian znalazł drugą żabnicokształtną. Używając tej samej metody, delikatnie wciągnąłem ją do drugiego wiadra. Poszło nam świetnie. Czas wyjść na powierzchnię, aby zrobić prezentację. Uhu, dwie! Dwie! Woo! Okej, kochani, więc wróciliśmy! I to nie tylko z jedną, ale z dwiema ogromnymi żabnicami! Wiadra robią się ciężkie.
Tak, wiadro jest ciężkie.
Spójrzcie na tę bestię. Jest ogromna. To jest gigantyczna żabnica. Żabnica numer jeden to pierwsza, którą złapaliśmy. A tutaj mamy drugą. Jest odrobinę mniejsza, ale doskonale zakamuflowana. Spójrzcie na to. Czyż to nie piękne?
Cóż za fajna ryba, człowieku, wspaniałe.
Huh, okej. Więc weźmy te wiadra w kontrolowane miejsce i włóżmy obie ryby do akwarium. I przyjrzyjmy się im. Stary! Tak! Doskonale! Wow, mam nadzieję, że jesteście na to gotowi. Oto nadchodzi żabnica! Podniosę ją bardzo delikatnie. Bardzo delikatnie. O wow, nie jest śliska jak normalna ryba, wręcz przeciwnie. Jest bardzo szorstka. Okej, ostrożnie włożę ją do akwarium. O, lecą bąbelki. Ale ona jest fajna! Okej, mała. Wow, widzieliście kiedyś tak dziwną rybę? Mark, wiem, że to twój ulubiony gatunek ryby. Jak bardzo jesteś podekscytowany?
Jestem w niebo wzięty. Od dziecka fascynowały mnie żabnice. To takie fajne ryby.
Podobają mi się te oczy. Przybliż na jej oko. Wygląda tak wściekle. O mój Boże.
Wygląda jak oko żółwia jaszczurowatego.
Tak, wygląda trochę jak oko żółwia. To po prostu tak fajny drapieżnik. I wszystkie te płetwy, każda w innym kształcie. Płetwy brzuszne służą do utrzymywania ryby we właściwej pozycji na koralowcu. Jednak są również używane, i właśnie stąd pochodzi ich nazwa, żabnica. Tak naprawdę one w pewnym sensie chodzą lub powoli podskakują po dnie oceanu. Uwielbiam patrzeć, jak używa płetw brzusznych do poruszania się po akwarium. Jak widać, w ten sposób utrzymuje równowagę i teraz szuka jakiejś twierdzy, by umocnić swoją pozycję.
Wygląda niemal tak, jakby miała ręce.
Płetwy przypominają nieco przyssawki, bo służą do chwytania różnych rzeczy. I zauważcie, jak charakterystycznie wygląda ta ryba. Wygląda zupełnie jak koralowiec. Dzięki temu kamuflażowi może pozostać ukryta. Oczywiście dzięki temu zwierzę jest ukryte przed potencjalnymi drapieżnikami, ale co najważniejsze, to właśnie kamuflaż sprawia, że jest tak agresywnym drapieżnikiem polującym z zasadzki. Zwierzę to jest żarłocznym mięsożercą, co oznacza, że zje wszystko, co stanie mu na drodze. Polują z zasadzki, prawda? Więc siedzą tam i czekają, aż niczego nie podejrzewająca ofiara wpadnie im w oko. W czasie krótszym niż sześć milisekund jest w stanie pochłonąć wszystko, co się przed nią pojawi. Ich usta mogą otworzyć się na szerokość dwanaście razy większą niż ta, którą widzisz na przedniej części ich głowy. Potrafi połykać pokarm niemal tak duży jak one same. A jeśli czekanie na jedzenie nie działa, mają jeszcze inną taktykę zdobywania pożywienia. Mają trzy wyraźne kolce na grzbiecie, a ten z przodu służy jako przynęta, aby przyciągnąć ryby lub małe krewetki. Wszystko, co pojawi się przed zwierzęciem, jest akceptowalne. Sama przynęta wygląda jak mała ryba lub krewetka i pozwala innym rybom myśleć, o, to może być coś dla mnie do zjedzenia, podczas gdy one same stają się posiłkiem. Istnieje wiele różnych odmian żabnic. To jest Antennarius pictus i wiem to, bo widać na płetwach coś, co wygląda jak plamki oczne, prawda? Widzicie to na tylnej płetwie grzbietowej? Wygląda ciekawie, prawda?
Ło, a co to tam na tej płetwie?
Gdzie?
O, to coś jakby otwór wentylacyjny, jak u ośmiornicy.
Aha, o tym mówisz. Znajduje się z tyłu płetw brzusznych i może przepychać wodę przez te otwory, aby zapewnić sobie odrzutowy napęd zwiększający prędkość, jeśli będą musiały szybko uciekać. Podobnie jest z żabą. Gdy żaba skacze z nasypu do wody ciu, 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 i rzuca się, żeby się ukryć, ryba ta potrafi także wykonywać bardzo szybkie manewry, a następnie zatrzymywać się i być całkowicie zamaskowaną. Często pomaga jej to ukryć się przed drapieżnikami. Napęd odrzutowy nie tylko popycha ją do przodu, ale także unosi piasek i osady w basenie oceanu, rzucając je w oczy potencjalnym drapieżnikom.
No ale nie są to szybkie ryby, prawda?
Nie są szczególnie szybkie, ale w razie potrzeby potrafią takie być.
Jednak w większości przypadków uznałbym je za powolny gatunek ryb. Chcą poruszać się wolniej niż cokolwiek innego. Pamiętaj, że jako drapieżnik, który poluje z zasadzki, wolniejsze ruchy oznaczają większy potencjał w schwytaniu ofiary.
Czyli ta ryba nie chce się wyróżniać.
Nie, ta ryba próbuje za wszelką cenę wtopić się w tłum. Całe jej życie opiera się na kamuflażu.
Zawsze się zastanawiałem, Kojocie. Powiedz mi, jaka w dotyku jest żabnica? Widziałem je w akwariach i wyglądały, jakby były aksamitne.
Mm, aksamitna to świetne określenie, ale trochę bardziej szorstka. Taka podobna do papieru ściernego, prawie jak skóra rekina. W ogóle nie są śluzowate jak normalne ryby. Delikatnie ją podniosę, tylko na sekundeczkę. Pokażę wam jej oblicze. Będę delikatny jak to tylko możliwe. Widzisz ten wielki otwór gębowy na górze?
Patrzcie na tę twarz.
Widzisz tę pozycję? Po prostu wysuwają płetwy na bok i pozostają zablokowane na miejscu.
O tak.
Ho, ho! No i proszę, wydobywa się woda z napędu odrzutowego. I z powrotem do wody, proszę kolego. Chcemy, żeby była w wodzie tak długo, jak to możliwe. Ryba ta musi być nawodniona, a oddycha oczywiście za pomocą skrzeli. Jedną rzeczą, którą możesz zauważyć, jest to, że ta ryba nie ma żadnych łusek. To właśnie sprawia, że wyróżnia się spośród wielu innych gatunków ryb. A oto coś naprawdę fajnego. Ryba ta potrafi zmieniać kolory. Zajmuje to kilka tygodni. Jeśli jednak przemieszcza się z jednego środowiska do drugiego, powiedzmy, że przez jakiś czas znajduje się na rafie koralowej, a następnie opada na piaszczysty obszar pokryty małymi kamieniami, w ciągu zaledwie dwóch tygodni potrafią zmienić pigmentację skóry, dzięki czemu doskonale wtapiają się w nowe otoczenie.
Serio?
Tak.
Czyli występują w różnych kolorach?
Obejmują praktycznie całe spektrum kolorów. Wszystko zależy od środowiska, w którym żyją. Mówimy o idealnie przystosowanym stworzeniu. Okej, to co teraz zrobię, ponieważ ta żabnica jest niesamowita, choć trudno w to uwierzyć, złapaliśmy jeszcze dziwniej wyglądającą i większą żabnicę. Jesteście gotowi, by ją zobaczyć?
Myślę, że tak.
Okej, wsadźmy ją z powrotem do wiadra i sprowadźmy olbrzyma.
Poczekaj, zanim ją odłożymy, czy możemy jej nadać imię?
Pewnie. Co powiesz na Frediego? Freddy żabnica.
Dobrze, podoba mi się. Na razie, Freddy.
Dobra, Freddy, wsadzę cię z powrotem do wiaderka. Okej, wyprowadzę olbrzyma. Poczekajcie, aż zobaczycie, jak dziwna i wyjątkowa jest ta żabnica. To jest właśnie Antennarius commerson, również znany jako olbrzymia żabnica. Będziemy mieli tylko kilka minut na nagranie. Jest bardzo duża. Okej, chodź tu, kolego. Wielkie nieba. Okej, szybciutko wsadzę ją do akwarium. Chodź tu, kolego. Spójrzcie na tę bestię.
Niech opadnie na dno. Teraz chcemy pokazać to zwierzę tak blisko kamery, żeby zobaczyć, jak bardzo przypomina koralowca. Z jej skóry wyrastają nawet małe rurki. To niewiarygodne, jest idealnie zakamuflowana. Prawie niemożliwa do zobaczenia, gdy znajduje się ona pod powierzchnią oceanu. Ryby żabnice są niezwykle trudne do zidentyfikowania. Wiemy, że ten mniejszy okaz to Antennarius pictus. Ta, sądząc po rozmiarach, to pewnie Antennarius commerson, znana też jako olbrzymia żabnica. Ale wydaje się, że ma pewne charakterystyczne znaki, przez które wygląda jak Antennarius pictus, ale po kamuflażu jej ciała widać, że zupełnie nie przypomina drugiej. Powiedziałbym, że żabnice są jednymi z najtrudniejszych do zidentyfikowania gatunków. Ich mała przynęta jest zwykle schowana, chyba że polują. Ale ja widzę, gdzie ona jest. Tam na dole. Tutaj możecie ją zobaczyć, jak unosi się na wodzie.
Więc, Kojocie, w porównaniu do wszystkich żabnic, które widzieliśmy, o ile większa jest ta?
Ogromna! Mam na myśli, że była co najmniej dwa razy większa od tej, którą widzieliśmy wcześniej, a wszystkie mniejsze, które widzieliśmy pod wodą, były bardzo małe. Ta jest naprawdę gigantyczna. Uuu, kocham te ryby. Trochę przypominają mi frynosomę rogatą ze względu na swój doskonały sposób kamuflażu.
Widzisz podkładki na płetwach piersiowych?
Wygląda to niemal tak, jakby miały poduszki, jak stopy. Spróbuję je dotknąć. O, wydają się chwytliwe. Prawie jak palce traszki. O, wiem, stary, mówi, nie dotykaj moich płetw. No więc myślę, że śmiało można powiedzieć, że żabnica jest jednym z najdziwniejszych stworzeń, jakie kiedykolwiek zaprezentowaliśmy w serii Za falą. Ale zanim pójdziemy, Mark, stary, to twoja ulubiona ryba, musisz ją pogłaskać. No dalej, włóż tam rękę.
Rany, tak długo na to czekałem.
Jak papier ścierny.
Ło.
Super, prawda?
Jest prawie jak słoń albo rekin.
Nie daj się ugryźć.
E, niesamowite.
Świetna, nie?
Nie mogę w to uwierzyć. Jestem pod wielkim wrażeniem.
Wyjątkowy dzień, ha?
O tak.
Więc nadszedł czas, żeby wypuścić tę rybę z powrotem do oceanu. Jestem Coyote Peterson. Bądź odważny. Pozostań dziki. Do zobaczenia podczas następnej przygody. Kiedy słońce chyliło się ku zachodowi, zanurzyliśmy się pod powierzchnię i ostrożnie wypuściliśmy żabnicę z powrotem na jej terytorium. Nurkowanie szybko stało się dla mnie nową pasją i niesamowitym sposobem na odkrywanie świata. Dotychczas tylko o tym czytałem lub widziałem w filmach dokumentalnych. Czas, który spędziłem nurkując u wybrzeży Kauai, był dopiero początkiem i mogę z całą pewnością stwierdzić, że dopiero zaczynamy, jeśli chodzi o serię Za falą.